Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy sobie nagrywać, patrzcie, o czegoś takiego. Pisałem bomba atomowa. O nie! Wyjął syreny. Co jest grane? Zlatujemy na dół. Widzowie! Widzowie, coś takiego wybrałem, nie wiem, co to. Skaczemy na dół, widzowie. O nie! Musimy podbiec. Musimy się ukryć w tym czymś. Widzowie, tutaj. O matko. O! Co jest grane? Tutaj. O. Teraz weźmy sobie to. Agni... Co to jest? Dobra. Co ty... Co jest grane? Tutaj. O, widzowie! Coś tu jest. Co jest? Kto zginął? I czemu zginął? Aha. Teraz zlatujemy na dół. Co wybieramy? Co wybieramy? Car bomba.
Dicey Cooker został wybrany. Co to jest? No ale okej. Dobra, widzowie, zlatujemy, zlatujemy, widzowie. Do schronu. Do schronu. No widzowie. Widzowie. Widzowie, wracam. Bo mama nie była tam. Dobra, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tu. Zlatujemy tam. Fatna. Dobra, weźmy jeszcze tego Fatmana. Chłop. Chodź do dużo piętrowego domu. Ja walę, co się stało? Kto to niby przeżył? No i co wybieramy? To wygląda dobrze. Animator bomb został wybrany, okej. Dobra, zlatujemy, no. Nie będziemy czekać.
Widzowie. Co to jest za bomba? Nie, no. Jakby taka bomba była naprawdę, widzowie, to ja nie wiem. Nie no, ale widzowie to... No jo. To akurat moja była. Gdzie jest schron? Nie no już. Może tutaj? Nie. Tutaj widzowie. O matko, widzowie. W ogóle widzowie 19 stopni. Wy tego może nie widzicie, ale 19 stopni jest. Ty co jest grane? Czy ja to wygrałem? Jakim cudem? Chin, coś takiego. To wygląda, nie wiem. Fajnie, więc... Dobra. Został wybrany. Dobra, teraz i tutaj, i tutaj. O, tutaj na pewno, widzowie. To nic mi się nie stanie. No widzowie, patrzcie. Wszędzie tutaj. No nie, no jakim cudem? Jakim cudem niby? No ja już od razu zacznę. Co? Kiebu. To chyba ja wybrałem. Wcześniej tutaj przetrwał. Nie, tutaj przetrwało wcześniej. No to tutaj teraz. No nie, ale teraz by na pewno nie przetrwało. No bo widzieliście, jak zlatujemy.
Ten. Tutaj będzie bezpiecznie bardzo. To co to jest w ogóle? Szkoła. No mówiłem. To przetrwam. Wyglądało potężnie, widzowie, ta bomba i te zniszczenia, ale przetrwałem. Jeszcze raz. Robot. To wygląda potężnie też, widzowie, ale tak samo tutaj będę. Tylko teraz trochę, o tutaj, tak na środku sam. No widzowie, zobaczymy. No dawaj. Zginąłem. No, widzowie, my już będziemy kończyć. Widzowie, już będziemy kończyć. Bo to jest już koniec. Dobra, widzowie. Kto dotrwa do tego momentu, ten zostawi suba. I napisze w komentarzu ASMR, znaczy bomba. Nara!